I'm a Mess video was shot in Japan, in Tokyo, and also the album cover was inspired by a photo we saw of this Japanese artist.
Teledysk do piosenki I'm a Mess został zrealizowany w Japonii, w Tokio. Również okładka albumu powstała z inspiracji twórczością pewnego japońskiego artysty, a konkretnie zdjęciem jego pracy.
And they do this installation where they're hanging a little bits of paper in the fishing lines.
Chodzi o instalację ze skrawków papieru zawieszonych na wędkach.
And we saw the photo and we thought it's very interesting, so we contacted the artist and said, like, let's make a video together.
Wydało nam się to interesujące, więc skontaktowaliśmy się z autorem i podjęliśmy decyzję o współpracy.
And also we had friends who kind of Finnish friends who live half in Japan and half in Finland, and they were directing the video.
Teledysk wyreżyserowali nasi znajomi, którzy mieszkają na zmianę w Japonii i Finlandii.
So it was a very nice trip to go over there.
To była bardzo fajna podróż.
We had really great time in Tokyo for 10 days or so.
Spędziliśmy w Tokio jakieś 10 dni i świetnie się bawiliśmy.
So we also had free time to go around the country a little bit.
Mieliśmy też czas na to, żeby trochę pozwiedzać.
We went to Kyoto to see the nice temples and the stone gardens.
Pojechaliśmy do Kyoto, gdzie oglądaliśmy tradycyjne japońskie świątynie i kamienne ogrody.
I really like Japan. It's really sort of similar to Finland in many ways, especially the people are very quiet and humble and polite, and I feel like home there.
Bardzo lubię Japonię. Kraj ten pod wieloma względami przypomina mi Finlandię. Dotyczy to zwłaszcza mieszkańców, którzy są spokojni, skromni i uprzejmi. Czuję się tam jak w domu.
Well, the idea of the Mess video clip, it's somehow rooted in this idea of this photo artist who is doing these installations.
Sam pomysł na wideoklip do I'm a Mess jest związany z twórczością tego artysty fotografika wykonującego instalacje, o których wspominał Lauri.
And when we saw that photo from that artist, it was just some other model or something with a room full of like paper post-it notes.
Kiedy zobaczyliśmy zrobione przez niego zdjęcie, stwierdziliśmy, że naprawdę fajnie byłoby wykorzystać takie motywy w wideoklipie.
And then we thought that it would be really cool to have that somehow in a music video. And then they spent hours and hours to do this installation with these little mirrors, as we call it.
Sama instalacja powstawała przez kilka godzin, a potem my nagraliśmy na tym tle naszą część.
And then we shot some material in there, and it was quite amazing, quite a magical moment late in the night.
To było coś niesamowitego, magicznego wręcz. Wszystko to działo się późną nocą.
<laughs>
I think there is no specific red line going through the album. Every song is somehow an individual, and that was kind of the idea of making this album, not to think about it too much, not to decide on category or some, you know, something.
Nie powiedziałbym, żeby utwory na The Rasmus były ze sobą w jakiś sposób powiązane. Każda piosenka stanowi odrębną całość. Taka zresztą przyświecała nam idea, nie myśleć o tym zanadto, nie tworzyć kategorii.
We just started to write songs, and we decided like whatever comes out of us is worth recording, and wanted to keep it very spontaneous and
Siedliśmy po prostu do pisania piosenek z założeniem, że wszystko, co w ten sposób powstanie, warte będzie nagrania. Chcieliśmy, żeby wszystko działo się spontanicznie. Postanowiliśmy iść na żywioł i nie zastanawiać się nad niczym dwa razy.
go with the flow, and just not to think twice.